Roman Staniewski, pseudonim Kwiatkowski Stanisław. Z oddziału Miotła. Jeden z batalionów KDW Komendy Głównej Armii Krajowej. To był zupełny przypadek. Ja się włączyłem do konspiracji, tylko nie wiedziałem, co to jest za konspiracja. Bo koledzy moi powiedzieli, chcesz do nas się włączyć? No ja mówię tak. Dopiero powiemy ci, jak złożysz przysięgę. Także to nie było tak, że ja sobie wybierałem tego. To oni mnie sobie wybrali. No, odbywałem całe przeszkolenie, najpierw saperskie, no potem ogólnowojskowe. Od razu zostaliśmy nastawieni na sprawy likwidacyjne. Przyznam otwarcie, że mnie strzelanie do człowieka, który siedzi o tak jak pan, załóżmy, nie za bardzo odpowiada, więc w ostateczności trudno, jak dostanę rozkaz, to będę to robił. Ale raczej ustawiajcie mnie na osłonę niż na wykonywanie takich rzeczy. No i mniej więcej się to troszkę zgadzało, no ale różnie było. Trzeba było też robić. W pociągu strzelałem do faceta z tej odległości jak do pana. Także to było bliziutko. To były bardzo przykre sprawy, ale do tego żeśmy między innymi byli stworzeni.
Bardzo dobrze się stało, że udało się właśnie nazwać te rondo rondem Radosława, bo to był jeden z najdzielniejszych, wyższych oficerów Armii Krajowej. Zresztą on jako pierwszy został odznaczony Krzyżem Virtuti Militari bodajże drugiej klasy przez Londyn za dowodzenie odcinkiem tutaj tym. Generalna bitwa odbyła się 11 sierpnia. Wtedy to było takie uderzenie frontalne w kierunku Starego Miasta. Myśmy byli jak gdyby w środku tego frontalnego uderzenia. Z prawej byli inni i z lewej strony byli inni. Główne walki poprzez napór z zachodu właśnie były przede wszystkim na zgrupowanie Radosław. No, broniliśmy się póty, póki można, ale w pewnym momencie rzeczywiście sytuacja zaistniała taka, ten bój konkretnie tam na Stawkach. Tak się złożyło, że bardzo blisko byłem pułkownika Radosława i całej ekipy dowodzącej i na oczach moich to się prawie wszystko stało. I potem właśnie jako Radosława jako pierwszego wynosiliśmy z pola ostrzału. Oczywiście był ranny w głowę, w rękę i w nogę. Krew się lała z niego. No jakoś go tam, powiedzmy, wyciągnęliśmy. Natomiast młodszy brat Radosława, który był dowódcą naszego batalionu, właśnie tam poległ. I uczestniczyłem w wynoszeniu z pola ostrzału właśnie tego jego brata młodszego. A potem już nieżywego targaliśmy we pięciu. W tym miejscu była szereg krzaków, drzew, w które myśmy się schowali, idąc od Starówki. I czekaliśmy na sygnał do ataku. W pewnym momencie widzimy, że tam się robi ruch jakiś Wyskakują na ten płaski dach, no i zaczynają z odległości, ile tam jakieś 100 metrów i do nas zasuwają. Więc rozprysnęliśmy się i tymi alejkami w tym kierunku się wycofywaliśmy. Pociski trafiały w drzewa. Jeszcze były ślady na drzewie. Na drzewach. Właśnie. Ponieważ my się wycofywaliśmy tymi uliczkami. No ale oni mieli wgląd, bo to już świt był. Także kładliśmy się pod ławkami, pamiętam, w tym parku ław. Człowiek obejrzał się do tyłu, a tam widzi na tym budynku fortu stoją karabiny maszynowe ustawione i plują tym świetlnymi pociskami. No i na tym się skończyło. Myśmy się wycofali stamtąd. I okazał się już dzień. I zupełnie inny. Najgorsze to były te przejścia właśnie kanałami. To było, wie pan, szło się zupełnie w oderwaniu od wszystkiego. Człowiek robił krok i nie wiedział, kogo spotka naprzeciwko siebie, czy ktoś z boku nie dojdzie, bo przecież były te wyloty do budynków, smród jak cholera, wody potąd. Proszę pana, się człowiek dreptał, pluskał w tym wszystkim. To było okropne, można powiedzieć. Także jak się wyszło na Śródmieście, no to było Francja elegancja, można powiedzieć.
A jak ludzie zareagowali na wasz widok?
No powiedzieli, a to starówka idzie, no tak, to starówka idzie. Oj, to były naprawdę bardzo ciężkie czasy. Niemcy nas wyparli z budynku Książęca 7, to przez dziurę taką w murze wyszedłem na te ogrody. Patrzę, a tu nad moją głową strzela ktoś z tyłu za mną. No to Niemcy strzelali, widząc mnie, bo ja tam co i raz łokcie wystawiałem, bo to taki płytki ten rów dobiegowy był.
No i oni zobaczyli i w pewnym momencie właśnie ja widzę, że odbijają się od łupiny od czego? Od tego muru.
Muru.
No i za chwilę czuję pach w nogę. Biorę ręką krew. No, już wiem. Nasze powinowactwo jest prawie że naturalne. Ci komandosi są elitarną jednostką, tak samo i my, zgrupowanie Radosław i wszystkie oddziały dyspozycyjne Radosława też były jak gdyby jednostkami takimi specjalnymi na tle ogólnej działań w czasie konspiracji i powstania. Bardzo łatwo znaleźliśmy wspólny język z nimi właśnie dlatego, że mamy to pewne pokrewieństwo jak gdyby działań. W każdym razie są bardzo sympatyczni, bardzo są przychylnie do nas ustosunkowani i nam to wystarcza.